Siemaneczko ludziska, z tej strony Danio i witajcie już w trzecim odcinku G T A pięć Prawdziwego Życia, gdzie w tym odcinku bym chciał powiedzieć, że e, wgrałem mody na interiory, też wgrałem mody na zdrapki i kupiłem zdrapkę przez internet za pięć dolków i można wygrać dziesięć dolarów, pięć, y, można wygrać dziesięć dolarów, tysiąc dolarów, pięć tysięcy lub dziesięć tysięcy dolarów. Mm, także nie można przegrać, tylko można dostać dziesięć dolarów, tysiąc, pięć tysięcy, dziesięć tysięcy. Mm. Także no, ciotka sobie kupiła motor. Mm. Co jeszcze? Aha! I Franklin dostał taką umowę z Michaelem. Michael wykupił, yy, znaczy Michael zbudował taki dom dla niego. Mm. O tutaj. Wiem, że to jest na Grove Street, ale jakby nas za bardzo to teraz nie obchodzi. I on powiedział, żeby, że my możemy tam zamieszkać. I co pięć odcinków musimy tylko mu płacić sto dolarów. <coughs> I Franklin tak myślał, myślał i powiedział, słuchaj typie, no okej, niech ci będzie. I oczywiście będziemy musieli mu teraz przelać jeszcze sto dolarów, potem za pięć odcinków. I się nie zacina mi gita już nawet jak jeżdżę też, także git. Jak się zacina, to to przez to, że mój komputer jest ciepły albo coś. Bo w pokoju jest tak, że ja teraz przelam dla Michaela sto dolków i jedziemy tam. Okej, ludziska, także sto dolków już przelane dla Michaela, mamy siedemset czterdzieści pięć. I zdrapka powinna do nas przyjść o, o dziesiątej, także... Znaczy powinniśmy zobaczyć o dziesiątej, ile mamy pieniądze, ter-, także ja teraz tam jadę, ludziska, do tego domu i jakby widzimy się, jak dostanę już tam ileś tam pieniędzy, nie wiem ile. Okej, ludziska, także ja tutaj jestem. I ogólnie... Poczekajcie. I ogólnie przed chwilą, tak, ogólnie póki włączyłem nagrywanie, to mi się pojawił komunikat, że zdrapka już została przesłana do nas, także nie wiem ile zarobiliśmy, ponieważ nie pisze nam i nam się nie wyświetla. Najpierw wejdziemy do tego domu i to jest o ten dom, nie wiem czemu pisze for sale, ale dobra, może pisać for sale. Ja tutaj zostawię mój skuterek. Okej. Teraz wejdziemy i zobaczymy ten dom. Yy, ogólnie Franklin ma kask założony, także zdejmuj.
Zdejmuj ten kask. O, dobra. Okej. Także to jest ten dom. No, okolica niezbyt, ponieważ jak wiecie, to to jest okolica Ballasów. No w sumie nie, nie aż tak. Bo... Ba nie, to nie jest okolica Ballasów. Mamy bardzo blisko do ciotki. Ale... No dobra. Wejdźmy i zobaczmy. E, aby wejść. O kurde. Dobra. O kurde. Kurde, dobra. Nasze pierwsze mieszkanie. No w sumie tak samo jak ten apartament, co w ostatnim odcinku zobaczyliśmy, nie? Okej. Oloil. Mm. O, chociaż w tym możemy skakać. Okej. Tutaj łazienka, dobra. Możemy prysznic sobie wziąć. Co jeszcze? Kurde, dotknąłem. No w sumie to jest ten sam, jakby ten sam interior, nie? Ludziska. No dobra, no to mamy pierwszy dom, no. Dobra, mm. Czas się przebrać. A nie, najpierw zobaczymy, ile mamy pieniędzy. Pięć, pięć tysięcy do... Pięć tysięcy... Pięć tysięcy siedemset czterdzieści pięć dolarów. <coughs> Musimy coraz częściej kupywać zdrapki. Pięć. Robimy prawko. I ludziska, sprzedajemy Faggio. Żeby naszego skutera, żeby kupić oczywiście Buffalo. Ludziska, dobra. Franklin się teraz przebiera, żeby iść oczywiście na jakby prawo jazdy. Dobra, ludziska, Franklin się przebrał, kurde, dżinsy. Takie, no niezbyt, normalnie gangster, nie? Majtki mu widać, kurde, jakąś koszulę ubrał. I lecimy na prawo jazdy, no kurde. Tak się jaram. <coughs> Ale najpierw ciśniemy do takiego gościa, co chce kupić naszego skutera. Także ciśniemy do niego. Mm. Znaczy powiedział, żeby zostawić gdzieś tam skuter, co nie? I potem on nam po prostu przeleje pieniądze. Musimy tylko tutaj wjechać. Tu pocisnąć. Okej.
Dobra, to jest trochę takie wow miejsce. No nie wow, że wow, tylko wow, że o wow. Uciekam stąd. <laughs> Dobra, także mm, sprzedaliśmy ogólnie Faggio za kolejne pięć tysięcy, także czekamy na pięć tysięcy. Okej, ludziska, i pięć tysięcy już dodane na nasze konto i my teraz, i my teraz już mamy dziesięć tysięcy siedemset czterdzieści pięć dolarów. I teraz ciśniemy do... Mm, w sumie do tego salonu samochodowego takiego, mm, mm, co będzie w sumie robił nam prawko za tysiąc dolarów oczywiście. Jezu, Franklin, co ty robisz? Jezu, ale nie, mnie, <laughs> mnie śmieszy to, że majtki mu widać i jeszcze ma być ubrany na taki... Jezus Maria, ktoś pali gumę. I on miał wyglądać tak, wiecie, że jest normalnie nerdem, nie, a się ubrał na nerdo gangstera, także nieźle. Dobra. Y, po prostu, a to w sumie tutaj, także muszę tutaj czekać. Trochę nie takie fajne miejsce, ale dobra. Także czekamy na, jakby, na gościa. Okej, ludziska, jak widać, tysiąc dolarów już zdjęte, dziewięć tysięcy siedemset czterdzieści pięć. Auto mi się zduplikowało. Opony normalnie mam. Co to za opony? E, ale autko się zduplikowało, okej. Łatwe i szybkie polecenie. Przejechać. Już wam pokazuję, gdzie. Przejechać tutaj do Symeona. Jak chce mi się zaznaczyć, proszę. Tu, z powrotem. Tu co też zaznaczę, ale zaznaczę to tabem. Opa, dobra. I muszę tak przejechać dwa razy, także dwa razy tak muszę przejechać. Czerwone światło, kurde, jeździmy autem w trzecim odcinku. <coughs> No nieźle, dobra, coś mi tutaj pokazuje zlecenie E, ale ja nie chcę pracować.
Let me know if you got a pickup for me.
Nie, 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 nie. Oj, oj, poczekajcie. Bo pracuję jako taksówkarz, ale nie chcę, dobra.
You're gonna have to get that job to someone else.
Muszę tutaj. Okej, i kolejne czerwone światło, kurde. I tutaj oczywiście jest limit y, pięćdziesiąt chyba na godzinę też, także pięćdziesiąt na godzinę, powyżej pięćdziesięciu nie możemy jechać. Już pięćdziesiąt, okej, ale powyżej już nie. Kurde, zobaczcie.
Anybody out there good for pickup?
Ale ja nie pracuję jako taksówkę, ja pracuję jako... <clears throat> No w sumie nie pracuję teraz. Ale kurde, w końcu Buffalo kupimy.
Dobra. Mm, prosto. Ojoj, yy, drop F P S-ów dostaję. Coś mi żera F P S-ów. Chyba przez to, że za szybko, nie, za wolno jadę. Chłop właśnie... A nie, dobra, tutaj można przejechać. Dobra, myślałem, że on przejechał na czerwonym świetle, Jezus Maria. Proszę do tyłu. Tyłu. <coughs> No nie no. No w sumie musimy raz tylko przejechać. Czy nie wiem, czy ja powiedziałam, że dwa razy musimy tak przejeżdżać. Raz tylko musimy tak przejechać i będzie już git. Ja od tyłu zajadę, bo mogę, kurde. I tutaj będzie trzeba uważać, tutaj naprawdę trzeba uważać. Ojoj. Ojoj.
I need a driver for a pickup right away.
Przy okazji chcę szybko i to szybciutko skoczyć do <clears throat> Symeona. <clears throat> Bo ma jakieś auta. Mm, także... A w sumie nie mogę wyjść, bo będzie, że kurde nie zdałem. Będzie wtedy wstyd, nie? Dobra, i muszę wrócić. O... Ojoj. O tu. Okej, muszę wrócić. Tutaj jakaś, jakiś pan. <coughs> Dobra. O nie, na zły pas wjechałem. A nie, na dobry, dobra. Uff. Już myślałem, kurde. Kiedyś będziemy mieli bo dużo aut. Duży dom. I będziemy, kurde. Ojoj, chyba walnąłem, ale nie. Będziemy bogaci, będziemy git, kurde. Dobra. Ojoj, pojechałam więcej niż pięćdziesiąt, ale chyba nic tutaj by nie było zauważone. Tutaj prosto, także zjadę na ten bok. <coughs> O, zielone. Dobra, i tutaj bym musiał tu, ale do tyłu.
Call just came in. Who wants to do a pickup right now?
Nie, ja nie chcę. Ogólnie też będę miał speedometr na każdym odcinku, ponieważ potrzebuję po prostu speedometra, tak? Yy, dobra, zielone światło, także ciśniemy. Yy, aha, tutaj może trzeba parkować, to nie. O, tutaj. Okej, tu. I kurde, no kto robi prawo jazdy, kurde, tym tirem? Znaczy to nawet nie jest tir.
<coughs> Okej, teraz tylko szybko zobaczę, czy rozbiłem. <gasps> Bez rozbicia, kurde, ciśniemy. Dobra, i za chwileczkę dostaniemy, powinniśmy dostać, czy zdaliśmy, czy nie. Okej, ludziska, my zdaliśmy i też ten gość, co sprzedaje auto, powiedział, żebyśmy, żeby, y, przysz-, żebyśmy przyszli do naszego domu. On tam, żebyśmy tam po prostu poczekali, to on tam szybko skoczy i przyjdzie. Taksi, please. Taksi. Taksi, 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 stój! Jest, dobra. Um, naciśnij F, aby wsiąść taksówkę jako pasażer. Dobra, bo w G T A cztery jest inaczej. E, punkt trasy. E, pomiń koszt, doda-, dodatkowy koszt. No dobra, niech będzie. Zobaczmy, ile zapłacimy za taksówkę. pięć dolarów! Mało. <coughs> Czy typek jest? Nie, jeszcze nie ma, także zobaczymy się, gdy on już będzie tutaj. Okej, ludziska, te auto już jest. My teraz możemy sobie tutaj obczaić te. O kurde, zamknąłem jedne drzwi, ale dobra. Zobaczmy silnik. Silnik spoko. Jakaś baba robi zdjęcia jakiegoś auta. Bagażnik też. Rejestracja Danio It już jest. No także zamknę tutaj szybko. Mm, oczywiście cheat menu. Yy, tutaj teraz drzwi. Yy, on. Pa. No i ludziska. No i ludziska, cztery tysiące siedemset czterdzieści, czyli pięć tysięcy dolarów za używanego Buffalo <coughs> jest. <coughs> Kurde. My już... Ojoj, my już mamy. No i ludziska, my już mamy nasze własne auto za pięć tysięcy dolarów używane, tak. Używane auto za pięć tysięcy dolarów, nasze własne. Kurde. No i można cisnąć teraz, nie? Nigdy nie myślałem, że w trzecim odcinku, że nawet w piątym odcinku byśmy mieli auto i prawo jazdy. Ja myślałem, że w jakimś innym odcinku, ale nie. Okej. Ja jeszcze mam... Znaczy, nie mam pomysł na ten odcinek, ale chcę wam powiedzieć mój pomysł. Także... <coughs> Ja mam, ja mam taki pomysł, ludziska, że będziemy jakby kupywać auta, po czym sprzedawać auta, ponieważ ja skutera sprzedałem za dokładnie pięć tysięcy dolarów i chłop nie powiedział, że chciał mniej, tylko powiedział, że okej.
Czyli myślę, że mamy takie szczęście w tej serii, tak na razie, na, do sprzedawania pojazdów lub nawet aut, że myślę, że nawet mo- byśmy mogli kupywać auta, po czym sprzedawać. Tak, kupywać auta u ludzi, co sprzedawają za na razie bardzo tanio, po czym, po czym je sprzedawać u jakiegoś, <clears throat> u, nie wiem, do kogo, dla kogoś. Po czym, wyna, po czym wykupywać na przykład jacyś, jakichś ludzi, na przykład B, na przykład Benniego albo Michaela, ponieważ Michael, możemy płacić dla Michaela, dla Benniego, ponieważ Benny się zna dobrze na jakby odrestaurowanie aut, a, a Michael się zna dobrze na jakby sprzedawania tych aut i, zna, i on może znaleźć nam bardzo dużo skarbów, co są bardzo już zniszczone, ale Benny może nam odrestaurować. Także dlatego myślę, że już jak będziemy mieli dziesięć tysięcy dolarów znowu, tak, znowu dziesięć tysięcy dolarów, to pogadamy, to Franklin pogada z Michaelem. Jak Michael powie tak, to będziemy mu płacić tysiąc dolarów, nie, może pięćset tysięcy, może pięćset dolarów co pięć odcinków i dla Benniego może tysiąc, albo, albo nie, myślę, myślę, że Michael nie będzie chciał żadnych pieniędzy, także dla Michaela nie będziemy musieli. Dla Benniego myślę, że będziemy <coughs> musieli. Chociaż też um, Franklin zna Benniego, tak, Franklin zna Benniego, także nie wiem, mm, ale też możemy kupić jakiś Los Santos Customs, albo nie wiem, Benny's Customs, coś takiego. Ale na tyle, ale na razie to będzie na tyle, także oby wam się ten odcinek spodobał. Jak wam się ten odcinek spodobał, zostawcie na pewno łapkę w górę, subskrybujcie oczywiście, kliknijcie dzwoneczek. Ja was zobaczę już w kolejnym odcinku. Elo.